Cześć, mama nieidealna kropka p l. Odpowiedź na komentarz pani Kasi. Cytuję. Co za brednie, nauczyciel skarży? Nie, on informuje. Rodzic nie ma stać murem, tak się wychowuje nadętych. Mm, muszę tu wypikać. Pani rady są odklejone, broń ciągle lenia i nieuka to gwarantowana starość w D P S. No powiem tak, jeżeli e, pani myśli, że leń i nieuk jest tylko dlatego, że taki jest, no to tu już jest duży problem z relacją dziecko-mama, dziecko-tata, bo nasze dzieci nie są leniami i nasze dzieci nie są, mm, no tutaj też muszę wypikać, i z pewnością nie wyląduje rodzic w D P S-ie na starość, jeżeli będzie dbał o tą relację. Może warto zastanowić się i dlaczego się nie uczy, bo no niestety, ale to, że się dziecko nie uczy, świadczy o tym, że ma problemy. Mogą to być problemy w domu, w relacji między rodzicami, między samym dzieckiem i to mogą być problemy na różnych płaszczyznach, z rówieśnikami, ze szkołą, z nauczycielami. I co teraz też mnie zjecie, że powiedziałam nauczycielami? Nauczyciele to cudowni ludzie i naprawdę spotykam wielu takich ludzi, którzy naprawdę są dla ucznia i poświęcają swoje życie, ale jest wielu nauczycieli, którzy niestety u mojego syna również tak się zdarzyło, że będzie traumą do końca życia. Także nie szufladkujemy wszystkich jedną kartą. Tu można wymieniać, ale no nie jestem w stanie w rolce dwu-, trzyminutowej <laughs> wyjaśnić całego swojego światopoglądu. Także no, mam nadzieję, że trochę rozjaśniłam, wyjaśniłam. Aczkolwiek no nie da się w tak krótkim filmiku powiedzieć wszystkiego, co by się chciało. Jeżeli masz ochotę słuchać mnie dalej, zaobserwuj i po prostu bądź. A co dla Ciebie znaczy, że nauczyciel skarży, informuje, zawiadamia, mówi? Co dla Ciebie jako rodzica to znaczy? Daj znać w komentarzu.